Siemano, mordy, jestem Niko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, a dzisiaj odcinek, w którym po prostu, widzowie, musicie dosłownie zostawić łapę w górę, suba oraz dzwona, żeby być po prostu na bieżąco, bo jest wyścig subów do czterdziestu pięciu subów z Daysejem. I to jest pierwszy odcinek zmontowany! Chyba zmontowany, nie wiem, czy go jeszcze zmontuję. Siema. I walka. Kurde. Już kogoś zabiłem wcześniej, ale oczywiście tam jest jakiś kurde łucznik, który nawala z góry, który jest tu i właśnie idę go oklepać. No dawaj, no. No chodź tutaj, Krzysiu. No chodź tutaj, Krzysiu, no. No chodź tutaj. No chodź do taty, no chodź, no chodź. Kurde, no. Dziewiątka. Z tamtym gównianym. Ez. Łatwiutki. Co mnie bije? A bo tamten mnie bije, debil, głupi. Najgorszy. Dawaj go, dawaj go, dawaj go, dawaj. Prawie. Gdzie ja idę? Witam. Witam serdecznie. No Krzysiu, on jest łatwy. Elo. Elo. O kurde. Pół H P, ja to żyję, ja to przeżyłem. Jak się odratowałem ładnie. Kurde, dostał z łapki i leży w dupie. No zostaw go, no bo też cię chcę zabić. Też cię chcę zabić, stój. Stój, rozkazuję ci stanąć. Nara. Palisz się, palisz się, palisz się, palisz się, palisz się, palisz się. Palisz się, mówię ci. Coś do cholery. No umierasz, kurde. Jak on mnie zabił? Wytłumacz mi, on ma jakiegoś cheata. No i co nawalasz z łuku, lamusie? Bój się. Ty z łuku nie umiesz tylko nawalać. <gasps> No bij mnie ile chcesz, mam to w dupie. Ez. Ale mam odporność, ja to jest ten plus, tak jakby.
Co jest? Jak on mnie zabił? Nie odcinka, dobra, chodźmy na huba, bo może coś jest na hubie. No to widzowie, Bartek dzwoni. Jesteś na odcinku, wiesz o tym, ale nie widać twojej twarzy. Ty!
Dobra, elo.
Ej, masz taki sam fotel jak ja. Ej, w ogóle gramy na Hypixelu, nie?
E, jakbyś chciał wiedzieć, mam bana.
Na Hypixelu?
No, bo zbanowali mnie.
Widzowie, on ma banan. On ma bana na Hypixelu, widzowie, nie. Mm.
Dawaj na Craft Playa, bo tylko na tym serwerze nie jestem zbanowany.
Dobra. Ale jeśli on... Czekajcie, widzowie. Yy, jeśli on jest na wersji jeden osiem osiem, to mogę w niego wejść.
Grasz na y, Craft Playu?
No właśnie wbijam teraz. A ty jesteś już?
Ja mi się loguje.
Ja też.
Trwa ant...
Ja mam antybota, jest! Dobra, login, moje piękne hasełko, już. I teraz muszę widzom pokazać Craftplaya, tylko muszę... O, dobra. Mój skin Ironmana jeszcze tu jest, Jezu Chryste.
Jestem.
Bo ja w to dawno grałem.
Ej,
Dobra, ja jestem na spawnie, a ty?
ej, widzę ciebie. Ty jesteś taki y, kolo dziewięć dziewięć osiem?
Bo jestem... Ale ja jestem Ironmanem, o co ci chodzi. I ja mam nick NIKOQ osiemnaście. A ty jaki? Bartek Pingwin? Nadal?
Tak, tak.
No to nie widzę cię.
A jak się nazywasz?
NIKOQ osiemnaście, wszystko z dużych. King, NIKOQ osiemnaście, Lincoln, Steve. U mnie cię nie ma w ogóle w lobby. Na jakiej ty wersji grasz?
Czekaj.
Jaka wersja? Bo ja gram na takiej. I może dlatego, że nie gram na tej samej wersji. jeden kropka osiem kropka osiem to jest moja wersja.
Ty grasz na innej.
Moja piękna wersja na Blazing Packu.
Ja mam wersję trzy przecinek pięć.
trzy przecinek pięć nie ma takiej wersji.
No Husey V trzy przecinek pięć, no Husey.
Nie ma takiej wersji trzy przecinek pięć. Może być jeden.
Ale chłopie, ja gram na Husey. Ja gram na Husey.
Czyli... O, jest! Bartek Pingwin chyba. O nie, do, jednak nie. Ale... Ej, a... Jak ty się nazywasz?
Bartek podłoga Pingwin.
To cię nie ma. Ej, dobra, wejdę w jakąś grę. To ja wchodzę w Bedwarsy. I jestem. A ty? Jesteś gdzieś? Czekaj. Pa.
Ej, widzę Lemon Demona. Lemon Demona.
Co?
Widzę Lemona Demona.
Serio?
Ej, typie, chodź na parkour. Chodź, taki parkour tutaj po boku jest.
Czekaj, muszę sobie wyciszyć Minecrafta. Yy...
Dobra, gdzie jest ten parkour?
Poczekaj, spotkajmy się przy czwórkach.
Przy czwórkach? Jestem.
Nie ma ciebie, nie widzę ciebie.
Gramy na innym serwerze. Znaczy na tym samym, ale na innym jakby tym. Dobra. To czekaj teraz. Ja wbijam od nowa. Wybierz lobby Bedwars. I na jakim ty grasz lobby?
Czekaj, czekaj, stop. Ja wyjdę, zobaczę jaką... No, wersja...
Dobra, ej, stój przy czwórkach. Nie, cicho, stój przy czwórkach. Ja jestem przy czwórkach.
Chłopie, mi tak pisze, wersja Hughesy trzy pięć V.
Ja pierdolę. Stój przy...
Na takiej wersji gram.
Dobra, stój przy czwórkach. Stoisz przy czwórkach?
Czekaj, ja nie jestem na serwerze.
No Jezu, no to właś.
Włażę. Co jest?
Ja sobie zobaczę wyświetlenia. czterysta wiacą, ale sobie obejrzę ten film, bo nie oglądałam. Ono i... No fajnie wygląda.
Dobra, jestem na Bedwarsach.
Fajnie.
Ej, mam ciebie! Widzę ciebie. Jestem przed tobą.
O, elo, dobra widzowie, czekaj. Party i teraz czekaj, zaproszę cię, dobra?
Dobra. Bierz party.
Jest. Akcept.
Dobra.
Akcept, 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 akceptuj to szybciej.
Czekaj, muszę to dobrze wpisać.
Chłopie, akceptujesz to czy nie?
Bartek dołączył do party.
Jest, dobra, chodź, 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 na dwójki idziemy. Klikamy na trzy, cztery, trzy, cztery. Jestem. Ty jesteś? Jesteś, dobra.
O, my jesteśmy żółci.
Wiem.
Ja mam ci, jakby coś.
Dobra.
Dobra, ale dawaj nagrywanie. Puszczaj nagrywanie.
Ale ja już nagrywam od początku, iks de.
Puść nagrywanie, mówię ci.
Ale ja nagrywam cały czas.
Cały czas?
No chłopie, jak ja ci mówię, że nagrywam, bo ja, chłopie, ja pierwszy nagrywałem i nagle ty do mnie dzwonisz. Po jednej rundce skończę odcinek, bo muszę go zmontować.
Dobra, jeszcze paru graczy. Dw- dwóch graczy. I jest. Wszyscy, dobra. Bartek, podobno masz cheaty. Ale ich nie używaj. Znaczy, używaj na przykład, nie wiem, bo podobno umiesz Godbride'a i Speed Boosta. Umiesz? E.
No.
To rób. Widzowie, poka pokaż widzom, jak umiesz. Ja idę na beda.
Najpierw to nam zrobię lepszą budowę wyra. Obudowę wyra mamy...
Ja idę na beda. Dobra, ja, idę, ja się buduję.
Kur.
Ty, umiem, patrz! Ha, więcej od ciebie, nara, byku. Leżysz. Umiem Godbridge'a, bo to był chyba Godbridge, ale nie wiem, możecie napisać. A umiesz D N T...
Ale typie, ja idę do typów.
Ej, a umiesz D N T skilla? Umiesz?
Nie.
A wiesz w ogóle co to?
Nie, i na razie nie chcę wiedzieć.
To patrz, jak to się robi, byku. Jeden klocek stawiasz tu. E, gdzie ty jesteś? Mordo!
No jestem... No w typie w bazie jestem.
Patrz! Dziecino, nauczę cię D N T skilla, chodź, patrz. Chodź za mną, patrz.
Już. Tylko odłożę ten, no.
Stań sobie tu, stań sobie tu, tu sobie stój i patrz, co się dzieje.
No. A, T N T Jumpa? Ja nie dam rady, bo mam antyknoka.
Gdzie jest? Widzowie, podszkoliłem się trochę, dlatego umiem, nie? Nie wnikajcie w to, dobra.
I patrz teraz.
Ej, weź ty się buduj.
Patrz, co ja zrobię teraz.
No ja to umiem, ja to umiem, bo przed sekundą już się wcześniej udało.
Ja też to umiem. To jest takie, to jest takie L, że szok.
Ej, ale weź się tu buduj, dobra? Bo ja tutaj, wiesz...
Dobra, ja robię T N T Jumpa, bo mnie to rozwala.
Ale tutaj musisz, musisz się też budować. Dobra.
Najpierw nam zrobię obudowę wyra, bo obudowa jest...
Słaba, ale to jest początkowa, nie?
Wiem. Dobra, zieloni nie mają wyra, nawet do nich nie idą. Ej, poczekaj na mnie, bo ja mi dwa żelaza, złota i mam y, ten. I mam zbroję żelazną.
A wiesz, że brakuje mi tylko jednego diamenta do ulepszenia na ataku?
Aha. Dawaj, lecimy do typów.
Czekaj, chłopie, bo atak nam ulepszę. siedem, sześć. Coś tu idzie? Nie. cztery, trzy, dwa, jeden. Mamy ulepszony atak, bo mam cztery diamenty. Jak teraz umrę, to siebie nienawidzę.
On leci do nas.
Ktoś leci? To weź, chłopie, ty mnie broń, bo ja muszę, wiesz, szybko ulepszyć atak. Ulepszony.
Już leży.
Kur...
Ale jak mi...
Ej, gramy z cheaterem, żeby nie było, gramy z cheaterem. Uważaj. Gramy z cheaterem.
Czekaj, brakuje mi jednego złota, daj mi.
Wyro, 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 wyro.
Idź tam, no idź tam, bo mi jednego złota brakuje do miecza. Ile można... Dobra.
Traćmy wyro. I bana dostałem. Spoko.
Zabity, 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 zabity.
A ja bana dostałem.
Serio?
Serio, nie wiem za co. Dzieci nie używałem cheatów w ogóle.
Patrz teraz.
X D. Nie, no teraz serio X D. Ja w ogóle nie używałem. Ani ci Laury nawet raz nie użyłem. X D.
Może przez przypadek ci się rozłączyło, nie?
Albo przez przypadek.
Widzisz, jakie gram, chłopie? Widzisz to? To chodź tu. Kurde, co jest? Skąd? Skąd? Ale ja...
Z...
Bajek czy cheater. Dobra, ej, wejdź, wyjdź z bedów. Powrót do lobby. Bo bedy są nudne, nie?
Ja mam bana.
I w co byśmy mogli pograć? W ogóle zmień hub. Weź, chodź na huba.
Ej, ja zmienię nazwę konta.
Po co? Chodź, chodź na Skywarsy, chodź na Skywarsy.
Co to jest w ogóle?
No Skywarsy, Jezu, no jak można nie wiedzieć, co to jest. Są duosy też, ale na nikogo nie mam na duosy.
Nie wiedziałem.
O, Daisy ci coś napisał. Elo. Dobra, kończę Skywarsy i odcinek.
Ej, ej, a jak ten serwer się nazywa?
Co?
Jak ten serwer się nazywa?
Jaki?
To jest Skywars czy jak?
Jaki serwer?
No mówisz, że jakiś Sky, Skywars? Koczy?
No ja gram na grze jakby, nie no, bo na serwerze gram tym samym. Yy... Jest tu gdzieś kurde crafting? Dobra. Refill, dobra, i tu jest crafting.
O, kurde! Dobra, kończę to. Dzięki widzowie za oglądanie tego odcinka. To było na tyle. Nara.